Cześć! Mam na imię Kamil i prowadzę pracownię matematyczną Suma Sumaroom. W każdy poniedziałek i czwartek wraz z moimi kursantami spotykamy się na kursie maturalnym i przygotowujemy się do matury z matematyki podstawowej. Będzie nowa, będzie inna, dlatego ciśniemy i przygotowujemy się wszyscy razem. Na naszych ostatnich zajęciach rozwiązywaliśmy bardzo ciekawe zadanie, które swoją drogą będzie na waszej maturze. Zobacz, co powinieneś wiedzieć o rozwiązywaniu równań. Miłego oglądania! I mamy zadanie osiemnaste. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zobaczcie, mamy równanie yy, takie. W zbiorze liczb rzeczywistych, czyli w tym no, naszym najszerszym zbiorku, nie ma rozwiązań, ma dokładnie jedno rozwiązanie, ma dwa rozwiązania, cztery rozwiązania i musimy to ocenić. I tutaj jakby niezbędnym jest znajomość wyznaczania dziedziny i umiejętność wyznaczania dziedziny. My to już pokrótce znamy, a teraz spróbujemy zastosować. I to, co wam mówiłem, zobaczcie, pojawia się nam tutaj ułamek. Gdyby tego ułamka nie było, to byśmy napisali, że dziedziną są zbiór, że jest dziedziną zbiór liczb rzeczywistych, gdyby było bez tego. No ale że to jest, no to jakieś tam założenia do dziedziny musimy zrobić i my sobie właśnie takie założenia wykonamy. Dobra, mamy zbiór zadań maturalnych i zadanie, lecimy z dziedziną. Czyli zakładamy, słuchajcie, że to, co stoi w mianowniku, jest różne od zera. I teraz napiszemy sobie coś takiego. X minus dwa, x minus trzy ma być różne od zera. Różne, czyli my te liczby, które nam wyjdą, musimy wyrzucić. I teraz na potrzeby rozwiązywania czegoś takiego yy, zapiszemy, że to jest równe zeru i poszukamy miejsc zerowych takiego równania, czy po prostu rozwiązań tego równania. I na końcu będziemy pamiętać o tym, że my, my musimy je wyrzucić. Czyli nie będziemy cały czas pisać różne, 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 tylko po prostu rozwiążemy to, sprawdzimy, co będzie rozwiązaniem takiego równania i na końcu to wyrzucimy, jako że wiemy, że gdybyśmy to wzięli pod uwagę, to będziemy dzielić przez zero. Więc zastanówmy się, kiedy iloczyn takich dwóch wyrażeń będzie zero. I to jest też bardzo ważny moment i chciałbym, żebyście sobie go zapamiętali na przyszłość, bo często będą się pojawiać dwa nawiasy mnożone przez siebie. Może być jeden do kwadratu podniesiony, może być, e, może być kilka nawiasów z pierwszą potęgą. Jeżeli pojawiają się nam nawiasy mnożone przez siebie, to oznacza to, że iloczyn dwóch liczb dał zero. Kiedy coś takiego jest w ogóle w matematyce możliwe? Wtedy i tylko wtedy, gdy jedna z tych liczb była zerem. No bo dwa razy jeden nigdy nie będzie zerem. Dwa razy dwa, dwa razy cokolwiek nie będzie zerem, jeśli na przykład tu nie było zero. Ale kto powiedział, że tu nie było zero, a tu dwójka? My nie wiemy, co tam jest. Musimy założyć, że prawdopodobnie to mogło być zerem lub to drugie mogło być zerem, czyli możemy sobie to jakoś tak, nie wiem, mogę wam to tak rozbić. Czyli to x minus dwa jest zerem albo x minus trzy do kwadratu jest zerem. I sprawdzimy sobie, dla jakich liczb takie wyrażenie byłoby zerem. No dobra, rozwiązujemy po prostu takie proste równania. X minus dwa, jeśli jest równe zero, to znaczy, że minus dwójkę możemy rzucić na prawo i będziemy mieć x równe dwa. I to jest pierwsza liczba, która zerowałaby to wyrażenie, czyli jest rozwiązaniem tego równania, czyli jest naszą liczbą, którą musimy sobie wyrzucić, bo zeruje cały mianownik. Czyli tutaj już możemy napisać wyrzucamy. Albo co może być tutaj yy, równe zero? X minus trzy do kwadratu jest równe zero. Kiedy coś, zobaczcie, podniesione do kwadratu będzie zerem. Tutaj trzeba się troszeczkę zastanowić. Oczywiście można sobie to podnieść do kwadratu, tylko ze wzoru skróconego mnożenia, nie w ten sposób, tak? Nie w ten sposób. Ze wzoru skróconego mnożenia można sobie podnieść i liczyć deltę, jeśli ktoś ma takie życzenie, ale nie trzeba. Zobaczcie, jakaś liczba do kwadratu daje nam zero. Kiedy tak się dzieje? Kiedy to właśnie ta liczba była zerem, czyli kiedy x minus trzy było zerem, bo nic innego do kwadratu nie dałoby zero jak zero. Czyli mamy x minus trzy równe zero, oznacza to, że x będzie równe trzy. Zauważcie. I teraz możemy sobie yy, no też podkreślić to i napisać, że to musi być wyrzucone. Zobaczcie, teraz wracamy do tego, co mieliśmy na początku, czyli my wyrzucamy te rzeczy, to i to musimy sobie wyrzucić. I tutaj, jeżeli mamy mm, różne, to będziemy wyrzucać to i to wtedy. X różne od dwójki i x różne od trójki. Yy, możemy to tak zapisać, czyli dziedziną będą wszystkie liczby x należące do zbioru liczb rzeczywistych, oprócz, słuchajcie, oprócz czego? Oprócz dwójki i oprócz trójki. To będą rzeczy, które musimy sobie wyrzucić. Dwójkę i trójkę wyrzucamy. Dobra. To możemy przystępować do rozwiązywania tego równania. I teraz nie trzeba tutaj wcale w ogóle tego wymnażać, absolutnie. Nie trzeba tutaj się nic zastanawiać, tym bardziej z mianownikiem, bo troszeczkę trzeba pomyśleć i to, to jakby ten, to nastawienie, czy ten tok myślenia chciałbym wam tu przekazać, żebyście tym tokiem myślenia szli i rozwiązywali w przyszłości takie równania. Jeżeli mamy ułamek, który jest równy zero, to mianownik na pewno tym zerem nie jest, bo to sobie dopiero zakładaliśmy, wyznaczając dziedzinę. W takim razie, jeżeli mianownik nie jest zerem, to znaczy, że był nim licznik. To znaczy, że licznik jest zerem i to sobie właśnie teraz zapiszemy. Yy, możemy tutaj napisać rozwiązanie.
I mamy tak. Licznik musi być zerem, czyli trzy x kwadrat minus sześć x razy x kwadrat minus dziewięć jest zerem. I znowu, zobaczcie, wracamy do sytuacji, w której mieliśmy dwa nawiasy przemnażane przez siebie i to było, to było zerem. Kiedy coś takiego jest możliwe? Kiedy albo to pierwsza liczba będzie zerem, albo ta druga liczba będzie zerem, tak? Wtedy iloczyn dwóch wyrażeń będzie zerem. Czyli znowu rozrzucamy sobie to na dwie, na dwa równania. trzy x kwadrat minus sześć x będzie zerem, albo x kwadrat minus dziewięć będzie zerem. No dobra, co zrobić z tym? Tutaj pewnie sobie pomyślicie, kurczę, podobne jest to do równania kwadratowego, może byśmy tu policzyli deltę. Tylko czy trzeba? W takich zadaniach najczęściej nie będziecie musieć liczyć delty, to jest zadanie za jeden punkt, ja tylko je tak bardzo, bardzo, bardzo teraz rozkładam na czynniki pierwsze, po to, żeby inne robić szybciej i żebyście je robili szybciej i żeby wam było łatwiej. Jeżeli mamy coś takiego, gdzie mamy coś podobnego do równania kwadratowego, ale nie mamy tego jakby wyrazu wolnego c, to możemy sobie stąd też wyciągnąć x przed nawias i zostanie nam trzy x minus sześć. Gdybyśmy to teraz pomnożyli z powrotem, będziemy mieć trzy x kwadrat, a tutaj minus sześć x i to jest równe zero. I teraz znowu <laughs> mamy iloczyn dwóch wyrażeń, zauważcie, x razy coś jest zerem. Kiedy? Kiedy x będzie zerem, albo trzy x minus sześć będzie zerem. No dobra, no to pociągnijmy tutaj też albo z tego, co się będzie tutaj działo. To sobie zaraz rozwiążemy, natomiast tym się teraz zajmiemy, czyli x kwadrat minus dziewięć. Tutaj też no, podobne to jest gdzieś tam do równania kwadratowego, ale z kolei nie mamy x tutaj, czyli tego wyrazu y, b. No to przerzućmy sobie dziewiątkę na prawą stronę, właściwie minus dziewiątkę. Ona po prawej stronie będzie już dziewiątką, bo zmieniamy znak. I to też rozrzucimy na dwa przypadki. I tutaj kolejna rzecz, którą chcę powiedzieć. Jeżeli coś podnosimy do kwadratu, to słuchajcie, zawsze, zawsze z tego mamy dwa rozwiązania. Albo x jest trójką, albo x jest minus trójką. Dlatego, że dwie liczby podnoszone do kwadratu dają nam dziewiątkę. Można to też jakby interpretować w ten sposób, że sobie pierwiastkujemy obustronnie to równanie i wtedy mamy pierwiastek z x kwadrat, czyli wartość bezwzględna z x, to jest pierwiastek z dziewiątki, czyli trójka. No i teraz właśnie stąd się to biorą te dwa rozwiązania. Kiedy jakby wartość bezwzględna z x będzie równa trzy. Wartość bezwzględna jest to, tak jak mówiliśmy sobie na poprzednich zajęciach, bezpośrednio taka definicja jeszcze z podstawówki, odległość liczby od zera. No to wartość bezwzględna z x, jeśli jest równa trzy, to znaczy, że odległość tej liczby od zera jest równa trzy. To tylko tak raz, to tak rozłożymy na czynniki pierwsze. Czyli jeżeli odległość liczby od zera jest równa trzy, no to sprawdźmy. W lewo, gdybyśmy poszli trzy jednostki, to to jest minus trójka. W prawo, gdybyśmy poszli trzy jednostki, to to jest trójka. Czyli jaka tutaj jest jakby, Odległość liczby od zera jest równa trzy. Dla jakich liczb? Dla minus trójki i dla trójki. Ta odległość jest równa trzy. Tutaj jest trzy i tutaj jest trzy. Dlatego z tego zawsze dwa rozwiązania. To skoro już jesteśmy przy tym, to jeszcze was uczulę na jedną rzecz. I to na czerwono. X kwadrat równe minus dziewięć. To co? X jest równe trzy, x jest równe minus trzy, tak? No właśnie nie. Dlatego, że jeżeli coś do kwadratu podnosimy i to jest minus dziewiątką, czyli minus szesnastką, co, co wygląda tak bardzo, bardzo podobnie do tego, żebyśmy to mogli już spierwiastkować dwa rozwiązania i dziękuję. Nie. Jeżeli coś do kwadratu jest równe liczbie ujemnej, to znaczy, że to jest sprzeczność. Sprzeczność, brak rozwiązań, brak rozwiązań, brak rozwiązań. Nie ma to rozwiązania, zamykamy sprawę. A tak się będzie zdarzało, słuchajcie. Często będzie tak, że coś takiego nam podsuną. Po to, żebyśmy to rozwiązali, oczywiście takie rozwiązania gdzieś tam tam podadzą. No ale my się na to nie nabieramy, bo już to wiemy, że coś do kwadratu, jeżeli jest liczbą ujemną, to, to nie ma to rozwiązania. Dobra, to mamy już tak. Pierwsze rozwiązanie x równe zero, x równe trzy, x równe minus trzy. No i jeszcze to nam zostało rozwiązać, czyli trzy x. Minus szóstkę rzućmy sobie na prawą stronę. Będziemy mieli szóstkę. I jak podzielimy sobie przez trójkę, to mamy x równe sześć podzielić na trzy, czyli sześć trzecich, czyli dwa. Czyli x równe dwa. Zobaczcie, ile nam tego wyszło. No wyszło nam jeden, dwa, trzy, cztery rozwiązania, ale to nie koniec. Wracamy teraz do dziedziny. A w dziedzinie powiedzieliśmy sobie co? Że możemy brać wszystkie xy, które nie będą dwójką i trójką, czyli uwaga, wracamy teraz do dziedziny, konfrontujemy te nasze rozwiązania z dziedziną i widzimy, że x równe dwa nie należy do dziedziny, tak? Myśmy go wyrzucili, tego xa. X równe trzy też nie należy, napisałem należy, nie należy do dziedziny, nie należy do dziedziny. Przekreślony ten znaczek ym, przynależności do dziedziny oznacza nie należy, to już też mówiliśmy. Czyli tak, dwójka nie należy, trójka nie należy, czy to nam odpada? I to też odpada. Czyli jakie mamy rozwiązania, słuchajcie? Mamy rozwiązanie x równe zero, ponieważ ono nam należy do dziedziny i mamy rozwiązanie X minus trzy. To też należy do dziedziny. Czyli jaką byśmy tutaj zaznaczyli odpowiedź? Zobaczcie. W zbiorze liczb rzeczywistych takie równanie ma ile rozwiązań? Ma dwa rozwiązania. Pierwsze i drugie tutaj. I odpowiedź, którą należałoby zaznaczyć, jest to odpowiedź C. Wiem, że trochę ten przykład jakby rozciągnąłem w czasie i na, na czynniki pierwsze, ale jakby ten schemat i ten tok myślenia chciałbym, żebyście zachowali, żebyście sobie to jeszcze spokojnie może oglądnęli chociaż raz i takie zadanie, żeby nie było dla was żadnym, żadną trudnością i żebyście je potrafili rozwiązywać.